Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Cześć Wam wszystkim. Niuniu, jesteś mokry. Złaź na dół, na dół, na dół. Złaź na dół. No. Cześć wszystkim. Witam Was w dzisiejszym... Zostaw szelki. Czekajcie. Nie wolno. Witam Was wszystkich w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj mamy... Co my dzisiaj mamy? Środę. Tak? Chyba. Tak, środę. Tak? Czekajcie. Nie wiem, nie pamiętam. Tak, środę 7 października. Czyli mamy ogólnie tydzień już vlogtobrów. Jak zwał, tak zwał. Dzisiaj przychodzą do nas monterzy od internetu, więc będzie w końcu można normalnie zmontować wszystko, obejrzeć jakiś film na internecie, bo tak ostatnio robiłam wszystko na telefonie i znaczy na tym telefonicznym internecie i po prostu po tygodniu nie mam już połowy internetu. Więc fajnie, że w końcu będą, bo już się po prostu nie mogłam ich doczekać. Ciemko. No i ja dzisiaj chciałam robić ciasto, ale coś czuję, że to mi nie wypali, no bo jak będą oni przychodzą o 16 bodajże, czyli dzisiaj filmik jeszcze będzie późną porą, ten co oglądacie, jest późną porą, bo oni przychodzą dopiero o 16, nie wiadomo kiedy oni to skończą i tak dalej, i tak dalej, więc troszeczkę to na pewno potrwa, z czego się nie cieszę. No ale jakoś trzeba z tym żyć. No i wtedy od prawdopodobnie jutra albo pojutrze Może pojutrze. Będzie już filmik normalnie na normalną porę, więc mam nadzieję przynajmniej. Chciałam robić ciasto, ale to mi nie wypali, bo no przychodzą, więc nie wiadomo też, o której oni przyjdą w ogóle, bo oni mają przyjść między 16 a 20, więc w ogóle najlepsze godziny, super. Mam nadzieję, że przyjdą o tej 16, 17. Wolałabym 17, wtedy ja biorę Lakiego na dłuższy spacer, żeby im tu nie przeszkadzał, bo on będzie ujadał. I z nimi zostanie wtedy mój brat. No ale zobaczymy, jak oni przyjdą. Jak przyjdą o koło 16, no to będzie kiepsko, bo będzie musiał być zamknięty przez godzinę do mojego powrotu z pracy. No a jak przyjdą o 17, to ja o 17 z nim po prostu od razu wychodzę na spacer, taki długi wtedy pójdziemy, jak nie będzie padało, oby nie padało, więc wtedy się to okaże wszystko. Dobra, a teraz co? Ja... Aha, pokażę Wam jeszcze, jakie ciasto będę robiła. Chciałam zrobić kopiec kreta, ten oryginalny z czekoladą. No i wiadomo, bananki. Także myślę o tym. Ale bananów nie mam. Będę musiała jechać. Jaki? A ci co? Będę musiała jechać na zakupy po banany, po bodajże śmietanę i chyba coś jeszcze. Więc zrobimy sobie taki fajny kopiec kreta. Ale to no na pewno nie dzisiaj, bo dzisiaj przychodzą ci monterzy, więc podejrzewam, że jutro mamy czwartek, albo w czwartek, albo w piątek, tak żeby było coś jeszcze na weekend, więc tak. Będziemy robić na pewno. A ja teraz uciekam do pracy. Laki zostaje sam. Mój brat przychodzi około 14, bo ma dzisiaj dentystę, więc do 14 będzie sam. No i co? I właśnie chrupie śniadanie. Dopiero ma od 8 śniadanie, ale dopiero teraz zaczyna. Dobra, ja uciekam, bo mamy jeszcze 20 minut tylko, a muszę jeszcze tam dotrzeć do tej mojej ukochanej pracy. Więc co? Ja uciekam, odezywam się do Was, jak wyjdę z pracy, więc już pewnie będzie szarówka. <laughs> Dzisiaj na obiad pierogi, oczywiście kupne.
I chciałam Wam pokazać te. To są takie małe pierożki na raz. Z takim pięknym środkiem. I ten by chciał. Aż mu się oczka świecą. To są takie dosłownie pierogi na raz. W stokrotce w lodówkach. Pycha. Dobranoc.